Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale po dość długiej przerwie, bo chyba nie było mnie z dziesięć dni. No ale mamy taką pogodę, a nie inną i mam też pracę w warunkach, yy, na dworze pracuję, więc nie czułem się ostatnio najlepiej, a nie chciałbym, nie wiem, nagrywać cokolwiek podciągając <laughs> nosem na nagraniu, bo to by nie miało najmniejszego sensu. Więc co by tu powiedzieć, no dzisiaj już czuję się dużo, dużo lepiej. No a wczoraj wieczorem yy, usiadłem sobie do P S Vity, ponieważ no, nie miałem co robić, a że nie mogłem nagrywać, to chciałem sobie przypomnieć, pograć trochę na tej konsoli, bo już jakiś czas jej nie używałem. Ostatnio chyba miałem ją w ręku, jak nagrywałem odcinek o moich handheldach, ile one mnie tam kosztowały, wyniosły. No i wtedy ona była właśnie na ten odcinek specjalnie naładowana, a to było jakieś, no nie wiem, dwanaście dni temu. No minimum dwanaście. Można zawsze na YouTubie sobie sprawdzić, kiedy był ten odcinek. Ale zobaczcie, jeszcze wczoraj dosyć dużo grałem i bateria jest prawie na full. Więc tak jak mówiłem na tamt, nieraz na jakimś odcinku właśnie o tej P S Vicie, że zaskakuje mnie ta bateria, że w trybie czuwania wytrzymuje mi prawie do trzydziestu dni. No jak widać, minęło te dwanaście czy może trochę więcej. No i ta bateria nawet po grze no mało co zeszła. No pewnie za jakiś czas tak konkretnie przeskoczy do połowy, bo ona nie jest jakoś tam procentowa, mam to wyłączone, pokazywanie procentowe. No ale sam fakt, tak jak mówiłem, P S Vita, no baterie są mega dobre. No i tak, co ja wczoraj grałem? Grałem w W R C pięć i takie małe zaskoczenie, bo jest to nowsza wersja od W R C trzy, same numerki mówią o, o tym. Ale w W R C trzy też mam na P S Vita i powiem szczerze, że no dużo lepiej mi się gra. Chodzi głównie o tryby kamery. W W R C trzy mamy tryb kamery wewnątrz auta i wygląda ona no mega fajnie, ponieważ widzimy praktycznie całą przednią szybę i no i widzimy, y, coś tam tej kierownicy. W W R C pięć już moim zdaniem to sknocili, ponieważ, y, widok za kierownicy to nie dość, że nie widzimy tych zegarów i, i kierownicy. Nie wiem, może w innych autach tak jest, ale ja już tu kilka, kilka aut testowałem, no i nie ma tego widoku zegarów i takich różnych szczegółów.
Widać tylko minimalną górę kierownicy, kawałek szyby i paski do góry przyciemniające tą szybę, że widok z kokpitu no to jest tragedia, jeśli chodzi o W R C pięć na P S Vita. W W R C trzy było to no dużo lepiej zrobione i mega wygodnie mi się grało właśnie w tamtą gierkę. Jeśli chodzi o, o W R C trzy, to zazwyczaj grałem tylko z kokpitu, z widoku w środku auta. No a w W R C pięć no nie mogę się do tego przekonać, no, no nie idzie mi to za diabły i muszę na kamerze zewnętrznej grać, żeby to w ogóle miało jakiś sens. Może odpalimy sobie. Nie wiem jak, nie wiem jak światło. Zrobię trochę głośniej, bo grałem w nocy i nie chciałem nikogo pobudzić. Nie wiem jak światło, ale mam, jeśli chodzi o wyświetlacz w konsoli, mam ustawione na, na najniższe, więc bardziej już przyciemnić tego obrazu na konsoli się nie da. Ale myślę, że nie będzie tragedii. No jest ten dźwięk, czy go nie ma. Coś tam słychać. No tragedia. Teraz bym musiał wejść w opcję, żeby wyłączyć tą blokadę. No, zobaczymy, jak to będzie z tym. Wczoraj grałem Robertem Kubicą i Maciek Szczepaniak. Tutaj mamy trasę dosyć taką konkretną. Poczekajcie, bo wyszedłem z tego. Trasę mamy osiem przecinek zero trzy kilometra. Może zagrajmy sobie. Tutaj też mamy, że możemy wybierać auta plus team, kto ma kierować. Tu mamy konfigurację auta, ale ja już się w to nie będę bawił. Zrobimy sobie start. Mówię, już zapomniałem, jak to graficznie wygląda w P S Vicie i wczoraj tak z ciekawości mówię, wezmę sobie z półeczki. No i włączę sobie i przypomnę, jak to jest. I powiem szczerze, że no nie wiem, w W R C trzy dawno nie grałem, ale wydaje mi się, że gierka była dużo lepsza od tej W R C pięć. Ale to może być tylko moje zdanie. Nie wszyscy muszą się z tym zgadzać i każdy ma inne podejście.
Nie wiem jak z dźwiękiem, ale chyba tragedii nie będzie. Najwyżej w Sony Vegasie się podgłośnię. Mówię, no teraz dałem lipę, bo mogłem wejść w ustawienia wcześniej i sobie to skonfigurować. Ale dobra, zrobimy sobie start. Jeśli chodzi o grę, to ja po prostu będę tak na luzie sobie jechał.
Go, go, go! one hundred fifty.
Nie będę tu zgrywał specjalisty,
Crest, left four, short, a four, into right four minus, close hard, into left two plus.
bo przez ekran telefonu to jest masakra. Muszę tak jakoś inaczej. Chwila.
fifty, crest, right three, short, onto right two plus, into left two, closed, into right three, eighty, right two plus, into right three, closed,
Ogólnie chodzi o pokazanie gry, jak wygląda.
four, left three minus, into flat right,
No mówię, grać w ten sposób i nagrywać, no to jest kiepsko.
onto right two plus, hold, into left two minus, hold, onto flat right,
Więc chodzi mi tylko o zarys gry, jak to graficznie wygląda, jak to się mniej więcej ogrywa.
onto left two minus, four, right four, a four, hold, onto left three, short, into right two plus, one hundred, care, junction right one plus, into right two, hold, four, left three plus, onto right three plus, onto left two, long,
P S Vita to jest moim zdaniem no, zajebista konsolka. Szkoda, że została zapomniana i mało gier na to wyszło, dobrych gier. Bo na P S P jest multum zajebistych gier.
four, left two, short,
P S Vita nie ma w ogóle polotu, nie może się z nią równać.
four, right two plus, into flat left, short,
A był potencjał, bo naprawdę
onto flat right, into left two minus, onto right two plus,
jeśli chodzi o, pod, o pod, podzespoły i jakość tych gier, no zapowiadało się mega dobrze.
four, left two plus, long, closed,
A wyszło jak wyszło. Tylko moim zdaniem Sony właśnie no, zawsze robi jakieś takie lipne te oprogramowania, że bardzo łatwo je hakować.
onto junction, right one plus, into left two, short, into right two, long, cut, hold,
Równie dobrze mamy, mamy przykład P S trzy, P S cztery. Też wszystko moment zhakowane.
into flat right,
No, tragedia.
thirty, left four, long, closed, into right four, short, into flat left, four, Junction right one plus. four, right three, hold, into left four, short. four, left three, closed, into right three minus, hold, onto left three, care, close hard. four, right two plus. four, left two plus, long, hold. four, right three, short, into flat right, long, closed. Into left five, long, closed. Into left three, short. one hundred, left four, short, into right three, hold, onto left two minus. one hundred, right three, hold, into left two, closed. eighty, flat left, onto flat right, four, caution, crest, into left three minus.
Jeszcze w tym tygodniu, bo skoro czuję się już lepiej, a mam pewne zamówienie na, na gry, myślę, że...
four, flat right, four, care, junction, right one, thirty, two plus, hold,
O kurde. Myślę, że do końca tygodnia wszystko do mnie dotrze. Więc jeszcze w tym tygodniu
thirty, right two plus, hold,
nagram odcinek, trochę nadrobię zaległości.
onto flat left, long, into left three minus, long, into left two minus, short,
Na pewno będzie też coś na Nintendo Switcha. Na ten sprzęt mam najmniej gier. No chciałbym, żeby ta kolekcja troszkę przybierała na ilości.
right two, short, into left two plus, short,
No i żebym zawsze w razie potrzeby, jak będę miał ochotę w coś zagrać, no
onto flat right, into right three, hold, into right two minus,
żeby ta gierka była. Takie, co mi się podobają, bo oczywiście nie będę kupywał czegoś, co mi nie podchodzi, bo to nie ma sensu, szkoda pieniędzy, a jak wiadomo na Switcha te gry to one nie są tanie.
and finished.
Dobra, myślę, że nie będę tego odcinka przedłużał. No, zainteresowani widzą, jak to wygląda, może obejrzymy sobie replay. No nie jest to najgorsza gra, tylko mówię, no mi się akurat W R C trzy bardziej podobało, może temu, że więcej, więcej się w nią zagrywałem, a to miałem znacznie później, no i już tyle nie grałem. O, tutaj jest ładny widok, nie powiem, że nie. No ale w grze jak wybierzemy, no to wygląda to całkiem inaczej.
Nie jest tak fajnie jak tu. Może jak to się skończy, albo wyłączymy za chwilkę i włączę nowy wyścig i pokażę wam po prostu jakie kamery, jakie kamery są tu w tej grze dostępne. No mówię, dość długo mnie nie było, bo będzie już z dobre półtora tygodnia, może więcej. No, a z racji takiej, że mówię, że dzisiaj trochę lepiej się poczułem, chciałem coś wrzucić, a brak weny, brak jakichkolwiek, nie wiem, unboxingu, bo nic jeszcze do mnie nie dotarło. No ale jakaś taka siła wyższa mówiła mi, żebym coś nagrał, więc trafiło na P S Vitkę. A wiem, że była chyba tylko raz na kanale, jeśli chodzi o gry, no może dwa, już nie pamiętam, musiał zerknąć w filmy, ale nie było tego dużo. Dwa razy chyba było, bo była jakaś bijatyka i chyba pokaz farminga, jak wygląda farming na tej przenośnej konsoli. Więc to będzie taki trzeci film. Może pomyślę nad jakąś serią, że co jakiś czas będę nagrywał odcinki z P S Vitą, z, z grami jakie mam. Mniej więcej, no nie chodzi o gameplay, tylko po prostu jak to wygląda na tej konsoli. Jak to, jak to graficznie i w ogóle jak, no jak w to się gra. No i też zrobię sobie taką serię może z P S P i ze Switcha, więc tych odcinków pojawiałoby się troszkę więcej na kanale niż same unboxingi, bo jak wiadomo, żeby nagrywać tego typu filmy, tylko unboxingi, a zazwyczaj no, kupuję nowe gry, nowe rzeczy, więc musiałbym na to wydawać fortunę i, i zarabiać grube tysiące. <laughs> A wiadomo, jakie jest prawdziwe życie, że tak się nie da. No, a u nas na przykład nie ma takich miejsc, żeby, nie wiem, na jakichś targach kupić, kupić takie gierki używane, nie wiem, za jakieś atrakcyjne pieniądze. Bo u mnie w miejscowości to na przykład są dwa lombardy, a ceny takie, że trzykrotne stawki tego, co można wyrwać na Allegro. Więc raczej nie jest to opłacalne i nie miałoby to sensu. Dobra, bo się tak rozgadałem, pewnie zanudzam. Pokażę wam jeszcze, y, dostępne te kamery. Włączymy sobie jakiś wyścig. Weźmy może to z... Mówiłem obojętnie jakie, ja wybieram trasy, nie wiem. Przyzwyczajenie, tak jakbym chciał to ogrywać.
Jeśli chodzi o jakość nagrania, no to jak wiecie, już wspominałem milion razy, że nagrywam telefonem. Nie wygląda to najlepiej. Ale myślę też nad, nad sprzętem do nagrywania, dobrym oświetleniem, jakąś kamerą. No na razie muszę zwalczyć tym, co posiadam na chwilę obecną. I kamerki, bo były na select. Tu mamy zmazki, tu mamy takie coś. No i tu mamy właśnie tą kierownicę. Jak się schylimy, to coś tam widać tej kierownicy, ale poza tym to widzimy tylko górę. Na moje mega źle się tak kieruje.
Right three plus.
Jeszcze chyba sobie wziąłem noc, nie wiem.
fifty, left three, short, into right four minus,
No w sumie dałoby się to ograć, tylko mówię, jeśli chodzi o,
left three minus, into right three minus, into right four,
o oko, że po prostu no, wizualnie nie widzę tego, co widziałem w W R C trzy i tam po prostu bardziej mi się to podobało.
left four,
Ale to jest... No,
Ouch! You okay?
pewnie, że okej. Po takim dzwonie to by było super okej.
Four, right one, long,
Mówię, dałoby się przyzwyczaić, tylko by było trzeba trochę,
four, left three,
trochę pograć na tej kamerze i wszystko idzie ogarnąć.
four, right three, closed, into left two plus, four, left four, into right three, hold, into left two plus,
Jeszcze jak patrzę przez telefon, to już całkiem kiepsko. Tak jest jaśniej, no. To daje nam do zrozumienia chyba, że ta szyba jest taka przyciemniona przy aucie.
onto right four, a four, onto left three plus, four, right three minus, short, into left two minus, right three, short, right three minus,
No mówię, gierka... Gra jest ogólnie dobra, ja nie mówię, że to jakaś tragedia, tylko no, no są takie zmiany
thirty, left one flat left,
według mnie trochę na minus. No ale jak to mówią, no każdy człowiek ma swoje gusta, jednym to na przykład odpowiada, a innym może się nie podobać.
into left two, short, four, right three, brake, onto junction, four, flat right,
To jest w miarę krótki wyścig, to już może przejdziemy sobie do końca.
onto crest,
Przynajmniej dłużej sobie popatrzycie, jak to wygląda.
four, Right three plus. Four, right four minus, closed.
I tak jak wspominałem, jeśli
Into care, left three, into flat right, into left three, onto right two, short, into left two, brake, onto junction, left one plus,
jest ktoś chętny do oglądania tego typu filmów jak teraz, to nie wiem, zostawcie łapkę czy komentarz, wtedy będę wiedział, że, no, że jest sens takie coś robić. No wtedy byśmy sobie zrobili tę serię z P S Vita, P S P i Nintendo Switcha.
right two plus, long, hold, into left three, long,
Ponieważ mam te konsole, to mam, mam takie możliwości. Więc co jakiś czas możemy sobie wrzucać odcinki tego typu z gierek.
four, right two, short, into flat left,
Myślę, że to nie jest zły pomysł, no ale
four, left two plus, four, right to minus,
no mówię, to już zależy od was, bo jak nikt nie będzie chciał oglądać tego typu filmów, no to nawet nie wiem, czy to jest sens, sens nagrywać.
eighty, hairpin left, into flat left, hold, onto right four, long, closed, hold, four, left three plus, into flat right,
A mam dosyć dużo gier, na przykład jeśli chodzi
four, right three minus, into left three plus, a four, four, crest, left four, short, into left four minus, right three, brake, junction, left one plus, hold,
o P S P. P S Vita mam troszkę tego mniej. No ale P S P jest tego bardzo dużo. Na Nintendo Switcha no, no też już mam dosyć i jakąś tam pokaźną kolekcję, bo jest ponad dziesięć sztuk.
onto flat left, into right three, short, four, left three minus, short, onto right two plus,
Więc no mówię, mo-, mogę coś w tym kierunku robić, coś nagrywać. Możemy też, bo mam dwa Switche połączone na jedno konto, to możemy sobie też zrobić taką serię porównań, nie wiem, z-, włączyć na jednym odcinku dwie konsole, zagrać na przykład jakiś tam etap na Nintendo Switch Lite, no i później powtórzyć ten sam etap, czy też, nie wiem, dalszy ciąg na zwykłym Nintendo Switchu.
four, care, hairpin right, onto flat left, fifty, care, left two, brake, into hairpin left, fifty, hairpin right, forty, left three, short, into left four, short, into right two plus,
I wtedy porównać mniej więcej, jak to wygląda na, na każdej konsoli. No wiadomo, graficznie i jeśli chodzi o to, to ym, bebechy konsol no, są takie same.
four, left five, onto flat right, and finish.
Jedynie chodzi o wielkość wyświetlacza, no i może operatywność tymi padami. No okej, bo to miał być krótki odcinek, chciałem kończyć chyba, pamiętam, na dwunastu minutach, a zrobiło się dwadzieścia ponad. To co? Dzięki za oglądanie. Mówię, jeśli będzie zainteresowanie tego typu filmami, P S Vita, P S P, Switch, no to napiszcie w komentarzu, czy tam dajcie lajka, wtedy będę wiedział, że mogę coś w tym kierunku robić dalej.
No i wtedy będziemy działać. A teraz, jeśli ktoś obejrzał ten film do końca, czy też w jakimś tam stopniu, to dzięki, że wpadłeś po tak długiej przerwie mojej nieobecności. I zapraszam na kolejne filmy, a na pewno będą się, pojawią się jeszcze w tym tygodniu jakiś jeden, bo tak jak mówiłem, czekam na paczkę, będzie unboxing, tak jak na kanale przystało. A teraz po raz kolejny dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć.